To, co szykujemy, to będzie materiał o projektorach J M G O, czyli nowość. Mamy tutaj projektor J M G O N jeden S, N jeden S S E, <laughs> żeby było trudniej, więc mamy dwie literki S gdzieś tam po drodze. E, projektor napędzany potrójnym laserem będzie kosztować nieco powyżej trzech tysięcy złotych brutto. Mamy wbudowany system Google T V z obsługą Netflixa. No i mamy tutaj też, e, co, rodzeństwo troszkę mniejsze, młodsze być może, młodsze to może nie, no bo wychodzą w sumie premierowo równo. E, w okolicach dwóch tysięcy trzystu złotych brutto, projektor LEDowy, czyli mamy LEDowe źródło światła, ale ponownie Google T V z Netflixem, e, do tego obydwa te modele mają co? Gimbale, więc możemy sobie regulować położenie obrazu, czasami na ścianie, czasami na suficie i żeby było wygodniej, nie musimy tutaj robić ręcznie korekcji cyfrowej, ponieważ ta korekcja działa automatycznie. Wystarczy przechylić projektor, przechyla nam się obraz i on się automatycznie dostraja do prostokątnych proporcji. Także materiał wideo już niedługo, a póki co szukajcie oferty na projektory N jeden S Nano oraz N jeden S S E na stronie projektory kropka pro.